Witajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przykręcaniem więźby dachowej. Tutaj jak widzicie macie tą główną taką deskę po środku i do niej przykręcacie krokwie. Robicie to na wieszaki do krokwi, na dole i na górze. Żeby łatwiej było Wam pracować, przykręcacie sobie płyty O S B na strop. Dzięki temu łatwo można sobie chodzić i przykręcać wszystko. Ten budynek akurat jest niski, ma niski strych, więc bardzo prosto można pracować, nie potrzeba żadnych rusztowań. Po przykręceniu wszystkich krokwi zajmujemy się przykręcaniem płyt O S B lub M F P od dołu, czyli do sufitu. Tak jak tutaj widzicie, od dołu nakręcamy płyty i dzięki temu później na górze będziemy mogli uzupełniać sobie wszystko naszą izolacją, w zależności czy to będzie wełna, czy to będzie styropian, czy to będzie na przykład piana pur. Dzięki temu, że na górze na stropie mamy te tymczasowe płyty przykręcone, możemy sobie po nich chodzić i przesuwać się i uzupełniać ocieplenie. I tutaj jak widzicie, po włożeniu ocieplenia nakręcamy płyty O S B lub M F P od góry i dzięki temu mamy już podłogę na strychu. Pamiętajcie także, żeby zabezpieczać sobie nasz plac budowy podczas wiosny przed burzami, czyli na przykład pokrywać całość po zakończonych pracach, na przykład taką folią szklarniową grubą, dajmy ją na dach i dzięki temu nic nam nie zaleje. W domach szkieletowych też jest bardzo ważne, że jeżeli go budujecie, to najlepiej zrobić jak najszybciej właśnie cały szkielet, poszycie i później dach i przykryć to i później możecie powoli sobie wykańczać wszystko w środku.